Jeszcze nie tak dawno, a ja pamiętam te czasy, ze zgrozą opowiadaliśmy sobie o tym, że w Chinach rodzice mogą mieć tylko jedno dziecko. Nie mogliśmy uwierzyć, jak to okrutny reżim musi być, który ingeruje w tak intymną sferę życia człowieka. Jak bezduszny musi to być rząd, który zabrania swoim obywatelom cieszyć się swoimi dziećmi. Jak to straszne, kiedy ci rodzice, kiedy spodziewają się dziecka, są zmuszani do aborcji. Jakie straszne rzeczy dzieją się, kiedy rodzice, mając to jedno dziecko, tracą go i na starość pozbawieni są wszelkiej radości ze swojego potomstwa. Mówiliśmy o tym, że takie rzeczy mogą dziać się tylko w komunistycznych, złych Chinach. Okazuje się, że postęp, a raczej upadek cywilizacji postępuje tak szybko, że dzisiaj już wielcy tego świata wzór chiński lansują nam jako model wspaniały dla całego świata. Oto właśnie znany magnat medialny Ted Turner postuluje wprowadzenie globalnej polityki jednego dziecka wzorowanej właśnie na działaniach chińskich. Z takim apelem zwrócił się do polityków, do światowych liderów, by ten projekt wprowadzili w życie. Ten człowiek dodatkowo jeszcze jest tak bezduszny, że radzi, by ubodzy mogli sprzedawać swoje prawa prokreacyjne innym i w ten sposób zarabiać. Inaczej mówiąc, żeby biedni nie mogli mieć dzieci, a na przykład ktoś, kto od nich kupi to prawo do posiadania dziecka, mógł mieć dwoje czy troje dzieci. Jego zdaniem tego typu radykalne rozwiązania są konieczne, bowiem gatunek ludzki rozrasta się zbyt szybko. Jeśli chcemy przetrwać jeszcze pięć tysięcy lat, to nie może nas być siedem miliardów. Tak przekonuje ten znany miliarder. Turner przekonywał też, że promowanie planowania rodziny może się przyczynić do redukcji emisji gazów cieplarnianych. Dzięki planowaniu rodziny, czyli czytaj mordowaniu tych dzieci i ograniczaniu rodziców w tym prawie do decydowania o tym, ile dzieci chcą mieć, dzięki planowaniu rodziny można w dwa tysiące pięćdziesiątym roku zredukować emisję gazów cieplarnianych o trzydzieści procent z koniecznych do zatrzymania globalnego ocieplenia. Inny z kolei potentat, Bill Gates, chce zredukować liczbę ludności na świecie dzięki szczepionkom. Oto fragment doniesienia medialnego o jego działalności. Multimiliarder Bill Gates zaproponował na konferencji poświęconej zmianom klimatycznym, by ograniczyć szkodliwą emisję dwutlenku węgla między innymi przez zredukowanie liczby ludności na Ziemi o nawet piętnaście procent. Jego zdaniem można to osiągnąć dzięki realizacji specjalnych programów zdrowia reprodukcyjnego, a także przez zastosowanie odpowiednich szczepionek.
Gates wydał miliony dolarów na eksperymenty ze szczepionkami. Dzisiejszy świat liczy sześć i osiem dziesiątych miliarda ludzi i zbliży się do dziewięciu miliardów. Obecnie, kiedy wykonaliśmy sporo dobrej roboty w zakresie badań nad szczepionkami usług zdrowia reprodukcyjnego, możemy zredukować liczbę tę od dziesięciu do piętnastu procent. Nie muszę mówić, że całe to gadanie o globalnym ociepleniu jako wypływającym z emisji gazów cieplarnianych to jeden wielki kit i zostało już to nawet naukowo wielokrotnie udowodnione, że jest to wielkie oszustwo, które ma zmanipulować opinię społeczną, przestraszyć i dać, że tak powiem, carte blanche tym wszystkim twórcom nowego światowego porządku, by mogli te swoje eksperymenty przeprowadzać. Zastanówmy się jednak na chwilę nad naszym doświadczeniem najpierw. Czy społeczeństwa, w których jest mało dzieci, w których ta reprodukcja nie pokrywa tego odnowienia pokoleniowego, czyli rodzi się coraz mniej dzieci, czyli narody kurczą się, czy te społeczeństwa mają mniej problemów, czy też te społeczeństwa, w których ta dzietność jest właściwa i one się rozwijają. Gdzie są problemy z systemami emerytalnymi? Gdzie są problemy z zatrudnieniem? Gdzie są problemy z rozwojem gospodarczym? Gdzie są problemy z opieką zdrowotną, z ludźmi starymi i tak dalej, i tak dalej. Czy to dzisiejsza Europa ma problem z powodu nadmiaru dzieci, czy też właśnie demografowie biją na alarm, że jeśli ten trend posiadania małej ilości dzieci się nie odwróci, to te narody zginą, wręcz znikną, a zaleją nas Azjaci czy mieszkańcy Afryki. Także już nasza obserwacja pokazuje, że jeśli wprowadzilibyśmy model chiński, czyli małżeństwo może mieć tylko jedno dziecko, to jest to śmierć narodów. Drugim ważnym problemem, nad którym warto się zastanowić, to to, czy światu rzeczywiście grozi przeludnienie. I błogosławił im Bóg i rzekł do nich Bóg: rozradzajcie się i rozmnażajcie się i napełniajcie ziemię i czyńcie ją sobie poddaną. Panujcie nad rybami morskimi i nad ptactwem niebios i nad wszelkimi zwierzętami, które się poruszają po ziemi. To jest pierwsza księga Biblii, Księga Rodzaju, pierwszy rozdział, dwudziesty ósmy werset. Jest to pierwszy nakaz skierowany do ludzkości. Zdaniem więc samego Boga przeludnienie ziemi nam absolutnie nie grozi. Ja nie chcę powiedzieć, że w posiadaniu dzieci nie można przekroczyć granicy głupoty i w tych decyzjach, ile dzieci małżeństwo może sobie pozwolić na posiadanie, powinniśmy używać rozumu i kierować się nim, ale to powinno pozostać w gestii nie rządów, ale małżonków, którzy przed Bogiem za to odpowiadają.
Rozradzanie się i rozmnażanie oznacza, że dane pokolenie musi po sobie pozostawić więcej dzieci niż rodziców było, zanim te dzieci się pojawiły. No tu mówi się o tym współczynniku dzietności. On musi mieć pewną wartość minimalną, tam powyżej dwóch, zdaje się, na kobietę, dwa z jakimś tam hakiem, żeby to społeczeństwo mogło się odradzać demograficznie i mieć na plus ilość nowych ludzi w kolejnym pokoleniu. Jeśli by to przełożyć na małżeństwa, no to małżeństwa powinny mieć no przynajmniej trójkę dzieci, zakładając, że nie wszyscy żyją w małżeństwach, nie wszystkie małżeństwa mogą mieć dzieci, to żeby ten bilans został zachowany, no to te małżeństwa, które mogą mieć dzieci, powinny mieć ich przynajmniej trójkę. Wtedy ten nakaz Boga jest rzeczywiście przez dane społeczeństwo, przez tych rodziców realizowany. Ale warto pamiętać, że z tego pierwszego nakazu Boga do ludzkości wynika, że żadne przeludnienie ani żadna emisja metanu, dwutlenku węgla czy czegoś takiego z naszych organizmów nam nie grozi. I wszyscy ci, którzy model chiński, ten drastyczny model chiński chcą wprowadzić nam w całym świecie, to są ludzie bezbożni, to są wrogowie Boga. Oczywiście oni swoją kontrolą będą otaczać nas stopniowo. Najpierw chcą nam wyrwać to rodzicielstwo, ale później będą coraz bardziej podbijać nas w niewolę i czynić z nas niewolników. Tak jak to powiedział Ted Turner, jesteś biedny, sprzedaj prawo do posiadania dziecka. Czym to jest, jak nie niewolnictwem w szatach troski o ludzkość? Warto, byśmy pamiętali, jakie jest źródło, jak bezbożne źródło jest tych wszystkich propagatorów tego, w cudzysłowiu, postępu zwanego nowym porządkiem światowym.